Z okresu I wojny światowej pochodzi także niezwykła historia. Ciekawym wydarzeniem dotyczącym tego miejsca jest okres wojny trzynastoletniej. Wtedy to zostali rozwiązani decyzją Hitlera. Największe i jedno z najpiękniejszych miast na Mazurach. Ełk. Tą nazwę krótko się pisze, ale długo się pamięta. Ja nazywam się Robert Reszka i zapraszam Was na szósty odcinek Mazuroznawców. Pierwszymi, którzy władali na ziemiach dzisiejszego Ełku, byli Jaćwingowie. Lud niezwykle waleczny, o którego męstwie już na początku XII wieku wspominał Wincenty Kadłubek. I jak zapewne się domyślacie, ich upór złamali dopiero Krzyżacy. To oni w drugiej połowie XIII wieku wznieśli tu swoją strażnicę. Dopiero jednak w roku 1408 ukończono budowę zamku murowanego, a rozpoczął ją nie byle kto, bo sam Ulrich von Jungingen. Dziś po pierwotnej formie zamku niewiele tak naprawdę pozostało, bo był on w historii wielokrotnie niszczony i odbudowywany. Pomimo tego, że teren wokół zamku był mocno niebezpieczny, bo był to najbardziej oddalony na wschód obiekt krzyżacki, to szybko zaczęła rozwijać się tutaj osada. Zasobność w ryby, zwierzynę, a także dogodne warunki dla rozwoju bartnictwa były wystarczającą zachętą dla osadników z Mazowsza i Niemiec. Akt lokacyjny osada otrzymała w roku 1425 z rąk Pawła von Rusdorfa, czyli wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego. Przyjęto wtedy nazwę Lyk, czyli zniemczoną wersję słowa łek, która oznaczała po jaćwieńsku białą wodę.
W 1520 roku rozegrała się prawdopodobnie największa bitwa o ówczesny zamek. 2000 żołnierzy mazowieckich zaatakowało ełcką warownię. Krzyżakom udało się odeprzeć szturm dzięki kontratakowi od strony jeziora. Swoje zwycięstwo zawdzięczają przede wszystkim strzelcom na łodziach. Wygrana w tej bitwie tak naprawdę wiele nie dała, bowiem 5 lat później państwo zakonne przestało istnieć. Niektórzy zapewne zauważyli w poprzednich odcinkach, jak straszliwą chorobą na Mazurach była dżuma. W Ełku była ona także bardzo dotkliwa, bowiem nawiedzała miasto wyjątkowo często. I gdy kończyła się jej trzecia epidemia, to zbiegło się to z czasem najazdu tatarskiego. I właśnie taka kompilacja wydarzeń totalnie pogrążyła miasto. I gdy Ełk powoli podnosił się ze zniszczeń, to epidemia dżumy przyszła tu jeszcze dwukrotnie, w latach 1709 i 1711. Pomiędzy jednak najazdem tatarskim a ostatnimi epidemiami dżumy miało także miejsce wydarzenie pozytywne. 23 sierpnia 1669 roku Ełk otrzymał prawa miejskie i mógł od tego czasu organizować targi i jarmarki. Pierwsza połowa XIX wieku przyniosła kilka pożarów, które strawiły zupełnie zabudowę. To właśnie dlatego Ełk wygląda na miasto bardzo młode i brak w nim starszych zabytków. W 1868 roku otwarto połączenie kolejowe Ełk-Królewiec, które było bardzo ważnym impulsem w rozwoju miasta. Pierwsza wojna światowa to dosyć duże zniszczenia miasta, które jednak nie wpłynęły zbyt mocno na rozwój Ełku. A ten z dużym przytupem wszedł w XX wiek, bowiem już w 1925 roku obchodził swoje 500-lecie. I właśnie z tym jubileuszem związana jest bardzo fajna ciekawostka. Otóż w związku z tym, że na obchody 500-lecia nie mógł przybyć honorowy obywatel Ełku, marszałek Hindenburg, który był ówcześnie prezydentem Rzeszy, miejscowy klub Mazowia postanowił mu wysłać z tego tytułu uroczysty dokument. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby ten dokument wysłano pocztą. Postanowiono jednak inaczej. Wybrano najlepszego biegacza w mieście i wysłano go z Ełku do Berlina.
W 1945 roku o Ełk jako jedno z nielicznych miast na Mazurach toczyły się zaciekłe walki, w wyniku czego zniszczono ponad połowę miasta. A jak czas II wojny światowej wspominają Mazurzy, ówcześni mieszkańcy ziemi ełckiej? Możemy się tego dowiedzieć dzięki ełckiej inicjatywie pod tytułem Historia Mówiona. A tak ten czas wspomina pani Krystyna Kleinschmidt.
Mieszkałem w Kopiejkach przed wojną z rodzicami. Ojca jak wzięli na wojnę, już on miał 60 coś lat, bo on jest 1898 roku chyba. I wzięli go na ten Volkssturm, to ja nie wiem, taki ten, coś z tych starych. Już młode poszli, to tych starych pozbierali. I się nie wrócił ojciec z wojny.
Poszedł i się nie wrócił.
Twój ojciec się wrócił, ale tam w Niemczech się
Mój to poszedł tak, do służby.
No, to był młodszy.
Okres po II wojnie światowej był także niezwykle trudny dla Mazurów. Część z nich postanowiła od razu wyjechać, a część wracała do swoich domów. I ci, którzy wracali, często spotykali w nich już nowych osiedleńców z innych rejonów Polski. A tak ten czas wspomina Fryc Wilczewski.
Ciotka się wróciła i matkę ściągnęła do Stożnow. No a później takie rozporządzenie, że każdy może wrócić w swoje strony, odzyskać tę ojcowiznę, jak to się mówi. No to i namówiła matkę, żeby i też ściągnąć do Stożnow. No i to tak my tu się znaleźli, a to licho to. Się należało tu się nie pchnąć tylko tak, a tak, co tutaj, wygrabiono wszystko było. Bo te wioski przygraniczne, jak tu Polska, a tu Niemcy, no to była okazja, tu już nic nie było, to pierwszy to lepszy. Ten mówi to moje, a gdyby miał trzecią rękę, to mówi i to moje. I tu było tak wygrabiono, że tu to furo nie mógł. Jeżeli miał, jeszcze się wrócił konie, to na piechotę szedł i z workiem zbierał. To wszystko było wybrane. Tak samo i te bliskie tam wioski.
W najnowszej historii Ełku dwa wydarzenia przyciągnęły niezwykłą publikę. Ciężko je porównywać, bowiem jedno to pielgrzymka papieża, a drugie to koncert Hity na czasie. To pierwsze w 1999 roku przyciągnęło do Ełku 300 tysięcy pielgrzymów. Natomiast to drugie na plaży miejskiej śledziło 40 tysięcy osób.
Dziś Ełk to jedno z najlepiej rozwijających się miast na Mazurach. Jako w jednym z niewielu w Polsce nadal przybywa tu mieszkańców i jest ich blisko 60 tysięcy. Na szczęście potrafi łączyć piękno przyrody z miejską zabudową, dlatego naprawdę warto tu przyjechać. I mam nadzieję, że już za rok się tu zobaczymy. A na pewno zobaczymy się już za tydzień w Rynie.
To nasze miasto, nazwa przyjęta. Krótko się pisze, długo się pamięta, bo żyjemy tu, choć droga kręta. Nasze miasto w naszych sercach mieszka. To nasze miasto, nazwa przyjęta. Krótko się pisze, długo się pamięta, bo żyjemy tu, choć droga kręta. To nasze miasto. To nasze miasto, Nazwa przyjęta,
Nasze miasto. Nazwa przyjęta.
Każdy zapamięta, bo żyjemy tu, Choć droga kręta,
Żyjemy tu. Choć droga kręta.